Siemanko, z tej strony Simi, jest ze mną Psiółka.
Nie ma mnie.
Nie ma Psiółki. I witamy serdecznie w e, kolejnym, ostatnim e,
Odcinku z farminga.
póki co odcinku z farminga. E, dziewięćdziesiąt jeden godzin wybije dzisiaj i generalnie wbijamy. I mamy dzisiaj trzydziestego pierwszego stycznia, godzina trzynasta pięćdziesiąt siedem. I generalnie wrzucam od sześciu
Miesięcy.
miesięcy codziennie odcinki, więc pomyślałem sobie, że e, wypada zrobić krótką przerwę, więc na razie e, zawieszam serię z farminga. Jeszcze miałem tu parę rzeczy zrobić, ale generalnie na razie sobie e, tę serię wstrzymuję. I
Tak samo jak wstrzymaliśmy serię z Minecrafta.
dokładnie, i Satisfactory.
I Satisfactory. Nie, Satisfactory się skończyła.
E, Satisfactory w sumie nie skończyła się jeszcze, bo się tam wkurzyłem na coś i,
A.
i, i nie dokończyłem. No ale jest tu parę rzeczy jeszcze, które chciałbym zrobić. No ale póki co nie zrobię. Eee, chciałem jakąś kukurydzę na ziarno zebrać dla świń.
Jak widzicie, psiółka jest nerwowa. Nie, nie ja, tylko ta większa psiółka jest nerwowa i on kończy każdą serię, jak się zdenerwuje.
Buraczki. <laughs> Nie, tu się nie denerwuję, ale po prostu no sześć miesięcy, kurczę, od połowy wakacji, czyli od trzydziestego albo trzydziestego pierwszego lipca, codziennie. Najpierw była to seria Satisfactory, dziewięćdziesiąt odcinków z piłką.
Z piłką. I to wszystko przeze mnie.
Potem, potem Minecraft, około dwudziestu odcinków, nie wiem ile dokładnie.
No.
No i teraz sześćdziesiąty bodajże odcinek już dzisiaj mamy z, z farminga. No także też generalnie warto by sobie zrobić krótką przerwę, bo co dużo to niezdrowo i odpocząć każdemu wypada. I generalnie jutro będziemy na Centralnych Targach Rolniczych w Nadarzynie, więc serdecznie zapraszamy. Jeśli ktoś
Po autograf, po autograf!
ma ochotę, to <laughs> tak jest.
Od psiółki i psiółka. Pozdrawiamy Fabiana, który się już pytał.
Tak jest. No i co psiła robimy dzisiaj?
I pozdrawiamy Inera. Cześć, Iner.
Tak jest, pozbieramy sobie to siano wreszcie.
Iner, widzimy się na targach i gubimy psiółka.
Tak jest. I tak tego nie obejrzy.
To ja mu wyślę.
<laughs> Ty mówisz też. O.
Aha, to ja.
Pięknie psiółka, a to z tymi końmi. A, ty nie mogłeś wjechać w ogóle całkiem.
Ups. Fiu, fiu, powiem ci, no. To była taka kraksa drogowa.
No psiółka, pirat drogowy, znów na wolności. Jak to w poprzednim odcinku. Ups.
Co ty robisz? Tu patrz, co robisz.
Dup. Dup! Jak jeździsz, ty penisie?
Jak mówisz?
<laughs> Ej. No i generalnie e, no zapraszamy na Centralne Targi Rolnicze.
Tak jest.
Jak będzie psiłka, to będą i moi fani.
Tak jest. Dwa ostatnie koniki psiła wieziemy. Jak się z tym czujesz?
<laughs> Mój kochany pierwszy Joker. Będę go pamiętać.
Tak jest.
Na zawsze w moim serduszku. Joker.
Tu psiła
Co to za drifty, halo?
drifty z końmi.
Déjà vu.
Koniom już tam raciczki podpadały.
Leciszki? Myślę, że grzywy i ogony najpierw.
<laughs> Grzyby tak się kołyszą tak fajnie, tak wsiu, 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 na boki.
You spin my head right round, right round, like a, like a baby now, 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 now. Dobra, jedź. <laughs> Co? Czemu ty mnie udajesz?
Żeby drogi nie pamiętały.
<laughs> Co?
<laughs> Muszę zakręcić.
Ten jak szybko w ogóle jedzie.
I cyk!
Ej, ten Papito Fabito był ładny. Nie!
Żegnajcie! Dobra, zostawimy.
A moje świnki, halo?
Dzięki, chrum chrum.
Ui, ui.
Tak jest.
Taki.
No i generalnie tu sobie na razie zostawię. Tego mogę zatrudnić już wcześniej. No i bawełnę sobie sprzedam jeszcze dzisiaj. Cena bawełny rośnie.
Cena bawełny.
Kurczę, to jeszcze sobie zbierzemy siano najpierw. A, a to jest... <laughs> To są te jeszcze naczepki, kurczę.
A czy na koniec tego odcinka będę mogła zaśpiewać piosenkę?
Jak najbardziej.
<laughs>
To już jest koniec. <laughs>
Ej, zepsułeś. Wiesz, że to chciałam zaśpiewać?
Ja wiem. Czytam ci w myślach.
Zepsułeś.
Czytam ci w myślach. Podgłośnijmy troszeczkę.
Nie podgłaśniaj nas! <laughs>
Hej. Patrz, do środka się jedzie. Wziąłem, wziąłem. No i generalnie jest y, dla niewiedzących y, Farming Simulator dziewiętnaście na Epiku za darmo, więc y, <laughs> można sobie odbierać.
I niewidzących. <laughs>
Y, polecamy. Przez, przez tydzień, od wczoraj, od trzydziestego.
Polecam Invicta. Tak jest. Psiłka będzie grała farminga. Tak?
Tak.
No. Yy, Simi mnie nauczy. Powie, co się robi, co się nie robi.
Tak.
Jak robić drifty na koniu, którego pewnie nie ma.
Dokładnie tak. Sama nie masz konia.
To prawda. Ale znam osobę, która zna osobę, która ma kolegę, który też nie ma.
Oj, oj. Tak. Hmm, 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 hmm.
Powiem wam szczerze, że te sześć miesięcy to było najpiękniejsze w moim życiu. Wzruszyłam się.
Najpiękniejsze pół twojego życia.
Wzruszyłam się.
To piękne.
Minęło jak dwa dni.
Bez kitu.
Jak trzy dni. Lepiej Satisfactory.
Ja to pamiętam, jakby to było wczoraj.
Ja to pamiętam, jak Satisfactory się grało, kurczę.
Ło, jak Psiółka tam opowiadała.
Tak.
Jak były nasze urodziny.
Urodziny, urodziny są u Haliny.
Tak jest.
Będzie wódka, zimny browar i dziewczyny.
Tak jest.
A z głośników disco polo będzie grało.
Tak jest.
Ta muzyka znów yy, porwie twoje ciało.
I seksualna, niebezpieczna. Taka jestem. Lubię być niegrzeczna. Seksualnie doskonała. Nie dostaniesz nigdy mego ciała.
Tej pani to już starczy.
Tej pani już nie polewamy. A przepraszam bardzo. Ja jeszcze na kolejeczkę przyszłam.
Yy, proszę siadać, proszę.
Polej mi kolorowej wódki.
Proszę siadać, drzwi zamykać.
Że przy Siuniu zawieź mnie tam pod...
A czemu zakończył pracę, kurczę? Czemu jeszcze pracować u mnie?
Bo ja tam pod kościół tam takiej se muszę podjechać, tam wiesz, ja se tam będę stanę i ja pójdę do ojca kapucyna i on mi se tam rzuci tam, i ja powiem mu daj, daj.
Wziął jeszcze... Zwali kapucyna, co?
Ty, tak tam nie było.
Yy, no. Wziąłem fen...
O której zaczęliśmy nagrywać?
Fenda do fenda ciągnie. Jakoś pięćdziesiąt sześć po.
O, tak jest.
Cyk.
Trzeba powiedzieć historię.
Historię mego życia.
To historia z życia wzięta <laughs> zaczyna się tak. Poczekaj, musisz wziąć tą rękę.
Dobrze, już dobrze.
O, to się położę. <laughs> Jeszcze lepiej, super. To ja może opowiem historię.
Ciebie prosimy.
<laughs> Co? Ja opowiem historię, jak się poznali psiółka z psiółkiem.
Tak jest.
Myślę, że to ich będzie interesowa- <laughs> interesować.
Tak, dokładnie.
Mogę powiedzieć, czy mi nie pozwalasz? <laughs> Nie, serio pytam.
Um, I to jak najbardziej.
Otóż pewnego pięknego dnia pan Desimi kropka p l postanowił zrobić live'a. Bo rzeczywiście zrobił. A taka pewna jedna osoba, którego niku nie powiem, to jest cenzura i RODO, <laughs> zaprosiła mnie na tego live'a i odtąd zaczęłam do psiółki tam przychodzić. I ja mówię, cześć, Invicta jestem, jestem tu nowa. <laughs> Tak nie było, ale cicho.
Wiktor.
Później Simi znalazł, jak mam na imię i na nazwisko.
Wszystko tak było.
Zaprosił mnie
Prosi to się świnia.
na Facebooku.
W naszej klasie najpierw.
<laughs> Na naszej klasie, tak.
Zaczął do mnie pisać w ogóle. Ja nie wiedziałam, kim on jest. Ja się bałam.
Co to jest za dziewczyna?
<laughs> Co? Co to za włochata małpa?
Nie da się na początku tego zacząć zapiąć.
No i, i tak odpisałam mu. No i, i tak to wyszło. I to jest koniec tej historii.
Yy, tak, tak.
Tak było?
Czy potwierdza pan zeznania?
<laughs> Czy mogę iść już do domu?
<laughs> Co zrobię z narzędziami? Jak ciało znalazło się w wodzie?
Gdzie pan wyrzucił nóż? A w krzaki, bo blisko było.
Poszłem.
Wsadzę ci palec w oko. Patrz. Iu!
Poszłem, bo jakby było daleko, to bym poszedłem.
Poszedłem. <laughs> Poszedłem. Paszłem.
Chyba wiem, co zrobiłem.
<laughs> Paszłem. Czuję się duszona.
Jakby było dalej, to bym poszedł, a jak było blisko, to posze- poszłem.
<laughs> Co? <laughs> Podeszłam se.
W podeszłym wieku.
W podeszłym wieku. To jest już <laughs> simi kropka p l. <laughs> On mi tego nie wybaczy po nagraniu. I, i coś czuję, że dostanę leciutki pierdol.
Dlatego to jest ostatni odcinek.
Taki, ale leciutki.
Ale proszę tak brzydko nie mówić.
Pobije mnie. Pobijesz mnie? Może się w końcu przyznaj, ile masz lat. A jak masz na imię?
Jak najbardziej.
<laughs> Jak masz na imię? Simi!
Cześć, jestem Maciek, też mam trzynaście lat.
Cześć, jestem Ania i też mam dwanaście lat.
Cześć, Ania, jestem Maciek.
Jakie masz zainteresowania?
Y, lubisz zbierać wieczka po jogurtach?
Lubię zbierać mokre tampony. <laughs> Przerywnik muzyczny. <laughs> Na zawsze przy sobie.
Witamy serdecznie po przerwie.
<laughs> Co?
Nie wiem właśnie co.
Jajco. Ha, jeden zero. Badabum.
Pada bum.
<laughs>
Pada bum. A jak nie padnie bum?
Musisz mnie tak rozśmieszać.
Ale ja nie zamawiałam.
Tak.
sto dwadzieścia, zgadza się?
Nie, sto dwanaście.
Zgadza się.
Hej.
Dobrze.
Będzie dobrze.
Do tego zostawimy w, w takim razie. Tego puścimy.
Słyszałeś tego orła?
Jakiego orła?
<laughs> No na zewnątrz.
Nie.
<laughs> Serio? Jakby jakiś ptak, taki orzeł właśnie. Takie wow.
To w grze.
<laughs> Nie. To nie w grze. <laughs> Zrób przerywnik muzyczny, bo nie dam rady. Jesteśmy po cięciu. <laughs> Wracamy.
Wracamy po przerwie.
<clears throat> Cześć.
Już czternaście minut odcinka.
Zrób jak ten nasz youtuber nowy.
<coughs>
Cześć. <laughs>
Jest nowy Jupiter.
Jupiter. I też ma na końcu P L.
Przypadek?
Nie sądzę.
Ja już nie jestem P L.
Aha, bo to jest już Simi nie pyly, tylko R U.
Simi P L.
Tak, Racja.
C Z.
Saju. <laughs> Co? Jest takie C Z bar. <laughs> C Z Simi.
dwa dwieście pięćdziesiąt osiem. Tu, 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 tu.
Opowiadaj, co tam robisz, bo ja nie widzę.
Jeszcze miałem kosiarki kupić i tak dalej.
<laughs> Dzięki, że mi pokazałeś.
No zobacz sobie. Jadę sobie ulicą.
Jadę ulicą. Opony asfalt drą.
Dobra, to zbierzemy te...
Psiółka jak zobaczy drzewo, to samochód już jest do kasacji. Hej. Psiółka, psiółka, on twardy jest jak głaz. <laughs> Oj. Psiółka, psiółka, ciut za wolno, trzeba wcisnąć gaz.
Hej!
<laughs> Nie, nie wolno tak. Ona lubi mandarynki. O, o, o.
Pomelo.
<laughs> Mango.
Eee, makarena.
<laughs> E, banan.
<laughs> Amaryna.
E, amaryna. Ale tylko brzoskwiniowa.
No to ten.
E, ten, ten, do tego ten i tamten, do tego tu.
Już za chwilę sprzedawanie bawełny. Zostańcie z nami.
A to będzie po przerwie muzycznej. Ja puszczę piosenkę jakąś.
Oj, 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 jak obróciło.
Ja puszczę jakąś muzykę.
Nie, teraz nie można przejść muzyki, psiła.
Ale na przerywnik muzyczny.
Nie, psiła.
Kojarzysz tą taką muzykę z To Be Continued? <laughs> Czy nie?
Kojarzę, kojarzę.
To czekaj, ja się tak zamachnę i poleci ta piosenka. I... <laughs>
Co? Aj, kurczę, karamba.
Orety, rety.
Orety, kotlety.
Psiółka klepie kotlety. E, przepraszam bardzo, ale psiółka musi was opuścić na tę chwilę.
Dobrze.
Słuchajcie tego.
Zostaw ten safe.
<laughs> Jaki safe? Ja tutaj broń przeładowuję.
Orety, rety. Dobra, tym się obróci, ten na razie niech stoi. To później ten też już skończył. No dobrze. Dobrze, że już poszła. Uff. Mrugam dwa razy. Uratujcie mnie. Ja nie mogę już tu dłużej wytrzymać. Please help me. No i tak. Ym, jak najbardziej. No także kukurydza, buraki jeszcze były w planach, ale no krótka przerwa się przyda. Także generalnie zapraszamy do spotkania na, na Centralnych Targach Rolniczych w Nadarzynie. Będziemy jutro w sobotę, także pierwszego lutego będzie jutro. Także, także do zobaczenia, jeśli ktoś ma blisko się wybiera. Albo ma daleko i się wybiera. Czemu by nie? Dobra, idziemy z tą bawełną. dwa dwieście osiemdziesiąt trzy cena się zatrzymała. Mam do sprzedania chyba pięć belek. Dwie tutaj w środku, dwie na tamtym polu i jedna tu. I jedna w kombajnie chyba zaraz też będzie wyładowana, więc, więc kasy powinno być sporo. Generalnie.
Witajcie perełki w pracy seks psiłeczki.
Mówiłem. Mówiłem.
Co? <laughs> Co powiedziałeś? Co powiedziałeś?
Ale o co ci chodzi?
Co powiedziałeś?
Ja nic nie wiem.
Ja sobie to kurwa obejrzę dzisiaj.
Ale proszę tak brzydko nie mówić.
Ja sobie to obejrzę, żebyś wiedział.
Dobrze, sprzedajemy jeszcze te cztery belki bawełny i kończymy, bo to naprawdę tutaj
Ten odcinek jest zły.
ten odcinek jest bardzo zły.
Nie możemy go wstawić.
Tak jak poprzedniego.
Tak.
Mhm.
Dawaj dupsko.
Co? Ty pedo audiofilu.
Co?
Wziął.
Czy tak działa wibrator?
Wyłącz go.
Co?
Nie na wizji, psiła.
Dlaczego?
Nie można. To, to nie ten portal, psiła.
Ale ja wiem, że ty tego chcesz. Ale też czerwony. Czerwony jak cegła.
Nie czerwony. W nazwie nie ma czerwony, psiła.
Jak nie?
No nie.
Ale jest U.
Jest U.
Czyli ty.
No ale...
A tube to tuba, czyli wiesz, że ci się wsadza tuby.
Twoja tuba?
Nie, twoja tuba.
Ja nie wiem, gdzie ty tubę wsadzasz.
To ty se wsadzasz tubę.
Cyk, cyk.
Tak samo jak Tuwim, a Tuwim.
No także tu chyba były dwie beleczki.
To była psiółka.
Wydaje mi się, że tu już nic więcej nie będzie.
Będzie.
Będzie dobrze. Wow, jaki drifcik.
Dziewiąty poziom.
Dobra, wyłączamy. Dziewiąty poziom masz już?
Tak.
No i generalnie gramy sobie ostatnio z Psiółką w The Station dwa.
No.
Tak to się nazywa. No i ja mam poziom trzydziesty trzeci chyba. Albo piąty.
Tak.
Psiółka ma który?
Dziewiąty.
Dziewiąty. Jeszcze trzy godziny temu miała, albo cztery miała pierwszy. Więc
Nieprawda.
nieźle.
Nie kłam.
Myśleliśmy, żeby coś nagrać, jak uczę Psiółkę grać, ale Psiółka się nauczyła grać i nagraliśmy, więc już umie, więc...
Nie umiem w sumie.
Więc nie umie w sumie. Kurczę, cena spadła, no. Dobra, nie przejmujemy się. Było dwa dwieście, jest tysiąc dziewięćset.
Honey, honey.
Delicious pizza.
Beauty's pizza. O, szu, szuka.
O kurczę. No i się nie sprzedało jedno.
Orety.
<laughs> Ups. Ej, hamuluj. Myślałem, że to się już wyteguje, a to...
<gasps> Leci. <laughs> Nic nie.
Co się stało, no?
Nic nie.
Czy ja to teraz sprzedam? Dobrze.
A jestem boska.
Tak jest. trzydzieści osiem tysięcy. To jest dwadzieścia razy tysiąc dziewięćset. No, by się zgadzało. Dobra, jeszcze te dwie i kończymy. Bo tu już, kurczę, normalnie za dwadzieścia dwie minuty mamy, widzę. No tak jest.
O panie, to ty na mnie spojrzałeś.
Twoje usta.
Wiedziałam, że coś tam będzie śpiewał. I wyrzekły me.
Swoją barkę pozostawiam na psiółce. Razem z psiółką nowy zacznę dziś serię.
Się skubaniec rozłożył?
Tak, Świebodzin. <laughs> Nie spodziewałeś się tutaj świebodzińskiej <laughs> inkwizycji.
Tak jest.
Co?
Zdecydowanie nie.
Sama się tego nie spodziewałam, że to powiem.
O. Zatka o.
Dobra jestem agentka.
No ja bym chciał już, żebym tu odebrał od niego.
To mu zabierz. Jestem ubogim człowiekiem.
To nie jest takie proste.
Gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, <laughs> to Ty na mnie spojrzał. Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją psiółkę. Nie, ja nie mogę.
Ja jeszcze tego nie robiłam. <laughs> Ja nie mogę.
Ja nie понимаю, Saszka. Szef nie ksycy. Saszka nie понимаю. Sasza to Ola. O nie. <laughs> Ola?
No, ola, ola, ola. No i generalnie popatrzymy, jak on zawraca fajnie.
Ola serce wora, co? Okej. So basically I'm very small.
Tak.
Hej! Hej! Hej, soko! <laughs> Omijajcie góry, lasy, psiółkę, doły. Dzwoń, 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 dzwoń.
Psiółki doły.
Jaki ja mam dół?
Nie wiem.
Zapytaj się.
Halo, poradnia psychologiczna.
<laughs> Halo, bo Destiny kropka P L jest jakiś dziwny.
No. Proszę tutaj już y, robić kupsko.
Excuse me?
Proszę otwierać.
Paszczę.
Kurczę, albo tu sobie strzelimy.
Nie, ty sobie strzelisz.
Dobra.
Kończymy to, nie?
Lecimy.
Kończymy.
Ależ się klapa otworzyła.
O,
Fu, fu, fu. No ładne cacko.
no ładny biust.
No i pięknie, sprzedajemy i kończymy tę przeuroczą serię.
Jej. Kończymy serię. Jest.
Znaczy no przed przerwą, nie taką tą, tą. Potrzebuję się odreagować.
Wyżyć na czymś.
To, to było dla mnie zbyt wiele.
Ciekawe, co wybierze.
Ale zapraszam na live'iki do mnie i do Psiłeczki na kanał.
Nie, no psiłki nie, bo psiłka nie robi, bo mi ta duża psiłka nie pozwala.
Czasami się pojawiają.
<clears throat> Nie okłamuj ich, dobrze.
tysiąc sześćset, no dobra no. dwa dwieście, tysiąc dziewięćset, tysiąc sześćset, no.
Dopóki nie zmienię komputera, to nie będę, nie będzie live'ów.
Wow. Ale farming jest za darmo, psiła normalnie będziesz rypać od dzisiaj.
Psiła już brała.
Już brała. I co jeszcze tam ma za darmo? Co tam jeszcze brałaś?
Tak. Hello neighbor.
I cyk. Piw paf.
Halo sąsiad.
Dwa melony. dwa tysiące trzysta czterdzieści jeden.
Jakie melony?
Elegancko, sześćdziesiąt cztery tysiące. Kurczę, tam było nawet, nawet po sto.
Ja wam muszę coś powiedzieć. On teraz leży jak taka boska Afrodyta normalnie. Jedna nóżka tak do góry, tak kolanko, druga wyprostowana, dziura w skarpetce. <laughs> I leży oparty.
Nie mam, przepraszam bardzo.
No nie, wcale.
Yy, także tak wyglądają krówki, tak wyglądają świnki, wszyscy żyją, nikomu nie stała się krzywda. Tak wyglądają statystyki, dziewięćdziesiąt jeden godzin trzynaście minut.
I tak wygląda psiłka.
I tak wygląda psiłka i generalnie statystyki wyglądają.
Przerywnik muzyczny.
Tak wyglądają statystyki, tak wyglądają finanse.
Siła.
Dziękujemy serdecznie za obejrzenie tego odcineczka. Jeśli się podobał, zachęcamy do zostawienia łapeczki w górę i yy, do zobaczonka przy następnej okazji. Trzymajcie się. Była ze mną Psiółka.
Byłam ja Invicta, zapraszam na mój kanał, zostawcie lajka, subskrypcję i proszę komentować wszystko ładnie. I zapraszam na live, dziękuję.
Pa, pa.
Pa, pa!